Właśnie rozpoczęła się otwarta, frontalna wojna pomiędzy Elonem Muskiem a Donaldem Trumpem. Niegdyś dwaj przymierzeńcy i przyjaciele dzisiaj stają naprzeciwko siebie, oczerniając i oskarżając o rzeczy, o których nie mieliśmy świadomości. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle polityka, ciekawostki, informacje bez cenzury, więc zaobserwuj mnie, bo już jutro kolejna dawka tego, na co tak naprawdę czekasz. Przykro mi, ale nie mogę tego dłużej słuchać, napisał Musk na swoim profilu na portalu X. Musk w dalszej części przekazuje więcej informacji, które mogą nas naprawdę zaskoczyć. Ten ogromny, skandaliczny, pełen niepotrzebnych wydatków projekt ustawy o wydatkach Kongresu jest obrzydliwym paskudztwem. Wstydźcie się ci, którzy za nim głosowaliście. Wiecie, że postąpiliście źle, wiecie o tym, stwierdził niedawny sojusznik Trumpa. Musk w styczniu został powołany na szefa takiej komórki mającej na celu odchudzenie administracji rządowej. I udało mu się, bo pozbawił ponad 250 tysięcy osób pracy, dzięki czemu zaoszczędził ileś tam set milionów czy miliard dolarów. Tu Musk natomiast nie spodziewał się tego, po co Trumpowi takie działania. Musk myślał, że efektywność będzie niosła za sobą obniżenie kosztów funkcjonowania państwa, ale ustawa budżetowa, którą Trump nazywa wielkim dziełem Donalda Trumpa, ustawa budżetowa wzniesie wydatki rządu federalnego na wyższy poziom. Więcej ludzi zatrudnimy, więcej damy im pieniędzy i więcej wszystkiego dla wszystkich. Co się okazuje? Musk jest odpowiedzialny za zwolnienie 250 tysięcy Amerykanów z pracy, a Trump teraz dzięki temu zatrudni 350 tysięcy swoich ziomków i przyjaciół. Będzie wielkim guru. Mi to trochę przypomina czasy PiSu, a wam więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie. Link znajdziecie w moim bio, ewentualnie gdzieś w opisie.